Jakiż to chłopiec piękny i młody Jaka to obok dziewica Brzegami z innej świtezi wody Idą przy świetle księżyca Ona mu skosza. Dziewczyny, pewnie to jego kochanka, pewnie to jego kochanka. Pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze. Pod tym się widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym borze Kto jest dziewczyna, ja nie wiem skąd przyszła. Darmo śledzić to pragnie, gdzie uszła. Nikt jej nie zbada. Nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zrzukniały liścia i drzysta nadchodzi pora Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora Zawsze szpokniejach jak sarna płocha, jak upiór błądzisz w noc ciemną Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha, zostań się oluba ze mną Chateczka moja stąd niedaleka, pośrodku gęstej leszczyny Jest tam dostatkiem owoców mleka, jest tam dostatkiem zwierzyny Kochanek stój, stój, odpowie, hardy mu kosie Pomnę co ojciec rzekł stary Stój, stój, hardy mu kosie Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie A w sercu lisie zamiary Więcej się waszej obudy boję niż zmienne Mam zapały. Możebym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił dłoń piasku. Piekielny wzywał potęgi. Klął się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj, strzelcze to moja rada. Bo kto przysięgę naruszy, ach biada jemu, za życia biada. I biada jego złej duszy. To mówią dziewka, więcej nie przyda i biada jego złej duszy. I biada jego z duszy, i biada jego z duszy. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie, próżno się za nią strzelec pomyka. Czym wybiegł mnie sprostał Znikła jak lekki powiew trzekał On sam jeden pozostał, sam został dziką Powraca drogą, ziemia uchyla się, krząska Cisza wokoło, tylko pod nogą Cisza wokoło, tylko pod nogą Zwiędła ga gałązka a Czary woda idzie nad wodą Błędny krok niesie Błędne mi strzela oczyma Wtem wiatr zasumiał po gęstym lesie Woda się burzy i wzdyma Burzy się wzdyma, pękają tonie O niesłychane zjawiska Ponad srebrzyste świte zibłonie Dziewicza piękność wytryska Piękność wytryska mm. Jej twarz jak róży bladej zawoje Skropione jutrzenki łeską. Jaką była lekka, tak lekkie stroje Obwiały postać niebieską pokusach Chłopcze, mój piękny, chłopcze mój młody zanuci czule dziewica Po co wokoło świteć wody Błądzisz przy świetle księżyca Po co żałujesz ci? Cię zwabia, wtyknieje Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy I może jeszcze się śmieje Daj się namówić czułem wyrazem Porzuć wzdychania i żale. Do mnie, tu do mnie, tu będziemy razem powodny posać krysztale Czy zechcesz niby jaskółka chybka oblicze tylko wód muska Czy zdrów jak rybka, wesół jak rybka Cały dzień ze mną się pluskać w topieli, pod namiotami zwierciadeł, Na miękkiej wodnych lilijek bieli, Śród boskich usnąć widziadeł Wtem zasłon błysną piersi będzie. Strzelec w ziemię, patrzy skromnie, Dziewica w lekkim zbliża się będzie. Dziewica w lekkim zbliża się będzie i do mnie woła: Pójdź do mnie. I na wiatr strzelec i staje w biegu i chciałby skoczyć i nie chce Wtem modra fala prysnął się z brzegu, z lekka mu w stopy załechce I tak go i tak go znęca, tak się w nim serce rozpływa jak te